Dzień dobry Państwu, nazywam się Krzysztof Pakulski, mamy dzisiaj środę, 7 dzień lutego. Zapraszam na poranny przegląd spółek. Wczorajsza sesja przyniosła niewielką zmienność na polskiej giełdzie. WIG i WIG20 zyskały około 0,2%. Najlepiej spisał się WIG40, czyli indeks średnich spółek, który wczoraj zyskał 0,6%. Delikatnie pod kreską sWIG80, który reprezentuje mniejsze spółki. Obroty na rynku wyniosły 1 250 000 000 złotych. Tradycyjnie najwięcej dotyczyło spółek znajdujących się w indeksie WIG20. A tutaj z kolei najlepiej poradził sobie KGHM oraz JSW, które zyskały niecałe 2%. Podobną skalę wzrostów odnotował wczoraj Orange Polska. Słabsza sesja dla banków, które jednak w ostatnich miesiącach bardzo mocno zyskiwały. Na Wall Street wczorajszy dzień przyniósł delikatny wzrost. Dow Jones zyskał 0,3%, S&P 0,2%, 0,07% na plusie technologiczny indeks Nasdaq. Najlepiej wczoraj spisał się indeks małych spółek Russell 2000, który zyskał 0,7%. Jednak ten indeks w porównaniu do pozostałych trzech ma najwięcej do nadrobienia. Oczywiście najważniejszymi czynnikami, które wpływają na notowania obecnie jest sezon publikacji wyników i to ma bardzo duże znaczenie w kontekście konkretnych spółek, a po drugie decyzje Fedu, a tak naprawdę szacowanie, kiedy Fed może zacząć obniżać stopy procentowe. Marcowy termin, który jeszcze kilka tygodni temu był zakładany jako prawdopodobny, już raczej takim nie jest, co sam potwierdził prezes Fedu Jerome Powell. Teraz bardziej inwestorzy i rynki koncentrują się na tym, że do pierwszej obniżki stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych może dojść w maju. Jak będzie, oczywiście zobaczymy. To wszystko prawdopodobnie będzie zależało od napływających danych z amerykańskiej gospodarki, o czym otwarcie wspomina Fed. Na azjatyckich parkietach przeważała dzisiaj zieleń z wyjątkiem japońskiego indeksu Nikkei. My tymczasem przechodzimy do polskich spółek i rozpoczynamy od grupy Azoty, która informowała, że m.in. Hyundai, czyli generalny wykonawca inwestycji Polimery Police, prosił o wydłużenie terminu oddania inwestycji kolejny raz, tym razem dodatkowe 95 dni, plus chciały zwiększenia wynagrodzenia o prawie 40 milionów euro. Grupa Azoty sceptycznie podchodzi do tego pomysłu, informując, że Hyundai tak naprawdę musiałby przedstawić konkretne dane, konkretne informacje, dlaczego chce opóźnić kolejny raz oddanie projektu, bardzo ważnego projektu dla Grupy Azoty, czyli Polimery Police. Osobno jeszcze Hyundai informował, że wystosował prośbę o zapłatę 5,8 miliona złotych za opóźnienie płatności z tytułu osiągnięcia kamieni milowych. Zarząd Grupy Azoty informował, że pieniądze nie były wypłacone ze względu na wady i niemożliwość odebrania części etapów, które już zostały zakończone. Grupa Azoty też informuje, że ze względu na opóźnienie w budowie mogą być naliczane kary. Więc ogólnie Grupa Azoty sceptycznie podchodzi do propozycji przedstawionych przez Hyundai. Możliwe, że jeżeli nie dojdzie do porozumienia, to sprawę będzie musiał rozstrzygać sąd arbitrażowy. Te informacje w ostatnich dniach, które napływają do Grupy Azoty, negatywnie wpływają na sentyment do spółki. Akcje, które już kosztowały niedawno, jeszcze 3 sesje temu, blisko prawie 25 zł, wczoraj na zamknięciu bliżej 23 zł. W Orlenie mamy już nową radę nadzorczą. Wczoraj walne zgromadzenie, nadzwyczajne walne zgromadzenie wybrało 9 nowych członków Rady Nadzorczej. Jednocześnie, jak podkreślił szef Ministerstwa Aktywów Państwowych Borys Budka, zarząd ma zostać wyłoniony w ramach przejrzystego konkursu. Do czasu wyłonienia zarządu rada, kilka osób z rady ma być oddelegowana do kierowania działaniami spółki. I takich też rozwiązań możemy się spodziewać w innych spółkach z dominującym udziałem Skarbu Państwa. Tutaj Borys Budka wskazał m.in. na PGE, Tauron, Eneę, a także na banki, gdzie Skarb Państwa posiada większość. Orlen z kolei w ostatnich dniach wygląda bardzo dobrze. Wczoraj zamknięcie blisko 66 zł za akcję. PGE poinformowało, że zwiększyło kredyt odnawialny do 3 miliardów 150 milionów złotych z poprzednio 2 miliardów 330 milionów złotych. Kredyt ten był udzielony w zeszłym roku przez konsorcjum banków, w tym głównie największych banków polskich, ale także przedstawicieli chińskich. Pieniądze mają zostać przeznaczone na bieżącą działalność, a także na rozwój odnawialnych źródeł energii oraz ograniczenie emisji CO2. I na koniec Enter Air, który poinformował, że ma umowę z Coral Travel Poland. Wartość umowy prawie 509 milionów złotych. Dotyczy czarteru na sezon lato 2024 i zima 2024-2025. Jak podkreślają spółki, jest to najwyższa tego typu umowa w historii pomiędzy obiema spółkami. Poprzednia, która obowiązuje, dotyczy okresu zeszłorocznego, tak naprawdę ten, w którym jesteśmy, Ma wartość około 100 milionów mniej. Osobno też jeszcze w styczniu Enter Air informował, że podpisał z Rainbow Tours kontrakt też na czartery dotyczący tego okresu, co tutaj widzimy wartość kontraktu 90,4 miliona, ale dolarów. Informacje, które ostatnio spływają do Enter Air, czy które spółka przekazuje, pozytywnie są odbierane przez rynek. Wczoraj mocne wzrosty, zamknięcie blisko 58 zł za akcję. To wszystko, co przygotowałem dla Państwa dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Prosiłbym o zapoznanie się z informacją prawną. Przypominam, że inwestowanie na giełdzie jest zawsze związane z ryzykiem. Ze swojej strony życzę Państwu udanego dnia. Do usłyszenia.